Dobrze. Być może, że to będzie ostatnia część tej aktualizacji. No to więc zapraszamy. Okay. I to będą kasety od innych wytwórni. Ale zanim przejdziemy do kaset innych wytwórni, to pokażę wam jeszcze od Imperial Biblię. Początki świata. To jest część pierwsza, a tu jest część druga. Tak wygląda tak samo jak w drugiej części. Jeszcze kolejne filmy chrześcijańskie. Okay. Tutaj mamy Sekrety Biblii 1. To jest jakiś film dokumentalny. No, dużo tych filmów chrześcijańskich. Również te są filmy animowane, bajki bez przemocy. Dalej Sekrety Biblii 2. I tutaj jeszcze ostatni film chrześcijański jest to Życie Jezusa według świętego Mateusza. I to były filmy chrześcijańskie. Teraz przejdziemy do tych kaset, co mówiłem. Szkoda, że wiele filmów jest z lektorem, ale najpierw te pokażę, które są z dubbingiem. Jest to Hanna Barbera Home Video Poland, historie biblijne Samson i Dalilia i Dawid i Goliat.
Proszę bardzo. Tutaj też Historia wielkanocna i Józef i jego bracia. No i tutaj mamy Miasto psów, Opiekun do szczeniaka. No i tutaj mamy Śpiącą Królewnę i Kopciuszek w butach i Czarodziejskie skrzypce. Chciałbym powiedzieć na temat tej kasety, bo tu zawiera japońskie anime. Chciałbym powiedzieć, chcę to zatrzymać, bo wygląda to jak japońskie anime. Również anime jest w Małej Księżniczce. Tutaj też z dubbingiem. Tutaj część pierwsza i część druga. Tu jest część druga, a tu część pierwsza. Dalej idziemy jeszcze do filmów takich. Jeszcze tutaj mamy Ziarno i Święty Uśmiechnięty, Arka Noego śpiewa piosenki ze ziarna. Tutaj są 10 piosenek. Jeszcze zapomniałem przewinąć, jak po sprawdzeniu. No to co dalej? A tutaj mamy drugą kopię, ale ta kopia ma inną okładkę. To jest Ramayana, legenda o księciu Ramie. I z lektorem też. Teraz już filmy z lektorem.
I tutaj po raz pierwszy tutaj mam kasetę z pudełkiem. Tutaj był sobie futbol, historia piłki nożnej, Grecja, Rzym, Chiny. Brakuje również tak naprawdę wielu odcinków z tego serialu. Szkoda, że to jest lektorem, ale chcę to zatrzymać. Tutaj mamy czarodziejski flet, też z lektorem. A tutaj nadruk na kasecie pisze, że to jest zaczarowany flet. Dobra, co dalej? Jest to biały kieł, też z lektorem. Co dalej? Te trzy filmy Asterix. Tutaj te trzy filmy są z lektorem, ale w telewizji są z dubbingiem, więc tutaj nie piszę, że to jest z lektorem czy z dubbingiem. Tutaj jest lektor. Tutaj mamy Gal. Brytanii. I ostatnią, którą mam, jest to Wielka Bitwa.
Dobrze, to jeszcze nie koniec, ale tutaj dostałem kasetę bez pudełka. Są to wakacje z Bolkiem i Lolkiem, albo Bolek i Lolek na wakacjach. Kolejna kaseta bez pudełka. Jeszcze tutaj bonusowo. Tutaj są miasta świata, Nowy Jork. O, tutaj jest tak naprawdę kaseta. A tutaj jest naklejka, którą można nakleić tutaj. Za chwilę będę ją nakleił. Czekaj. No, zobaczcie teraz. Ładnie. I to były te wszystkie kasety, które będą należeć do kolekcji, a jeszcze te, które nie będą należeć do kolekcji. Ich jest bardzo dużo. Są nudne. Tak naprawdę tych nie chcę, ponieważ nudne są. Księżniczka i Chochliki, no niestety też z lektorem. Wszystkie te, co są, to mają lektor. Tak naprawdę w Księżniczce i Chochlikach niestety brakuje loga Kas Film na początku, więc niestety nie ma początku. Dalej. Adventures of Kenny David. Mała Księżniczka to jest bardzo słabej jakości. Wszystkie pieski idą do nieba też z lektorem, ale od Kas Film jest z dubbingiem, więc kupię wersję Kas Film. Robin Hood nie chcę. Kopciuszek to ja mam wersję Disneya. Księżniczka będzie lepsza jest od Columbia. Czarodziej Snów. Nie lubię filmów od Eurocad. Kucyki Pony. Super Show Bugs Bunny. Tego nie chcę, ponieważ są w bardzo słabej jakości. A tutaj w magicznym bałwaniku nie ma. Niestety. No, niestety magiczny bałwanek nie ma, ale coś jest innego zamiast tego magicznego bałwanka.
Dalej. Czarny Książę. Znowu z lektorem. Zawsze te filmy muszą być z lektorem, a tutaj Wizard of Oz też z lektorem. Popeye niestety słabej jakości. Jezus, tego nie chcę. Popeye z bardzo słabej jakości. Nowe szaty cesarza to mam wersję fabularną. Calineczka niestety. Jest to rip-off wersji Dona Blutha. Krówka Molly niestety bardzo słabej jakości. Królowa Śniegu, no nie, nie wiem. Niestety tak naprawdę lepiej chciałbym wersję od Warnera. Mały Książę niestety też z lektorem. Ale mam film animowany z 2015 roku. Mały Książę. Skarb Michasia też niestety z lektorem. Tego nie chcę. Czerwony Kapturek. Nie mam. Karuzela Bajek też nie chcę. Daffy Duck jest bardzo słabej jakości. Znowu to Pocahontas 2, wersja Disney jest lepsza. Dzwonnik z Notre Dame, tego nie chcę. Dzikie łabędzie, tego nie chcę. A zamiast tego tutaj jest to kaseta od Video Rondo, ale są nagrane na nim Owocowe ludki z lektorem. Dalej Młoda Pocahontas niestety też z lektorem, tego nie chcę i rip-offuje Pocahontas Disneya. Jaś i Srebrne Łyżwy to jest nudne. Wilk i Zając niestety piracka, bo to jest bardzo słabej jakości i Księga Dżungli też rip-off wersji Disneya. To chyba to nie jest ostatnia część, to będzie jeszcze jedna część z powodu 15-minutowego limitu.